Siemanko wszystkim, Angel666, tester gier, miłośnik, słuchajcie, metalu. A jaram się grą Anger Foot, czyli wściekła stopa. A dlaczego wściekła stopa? To się o tym zaraz przekonacie. Słuchajcie, w tej grze, pomimo że to jest demo, to jest hicior, który odkryłem dzięki aktualnemu, a właściwie kończącemu się w dniu dzisiejszym festiwalowi na Steam. To jest gra, w której po prostu możecie skopać dupsko komu tylko chcecie. Przynajmniej kogo spotkacie. A tak jeszcze wam powiem, że nie tylko kogo spotkacie, ale to wam wszystko zaraz pokażę. Wydaje się gra prosta, ale no nie powiem, że ja już te poziomy to po prostu mam obcykane, że tu wręcz na pamięć je przechodzę, ale nie udało mi się jeszcze przejść wszystkich poziomów z dema, a jak powiedziałem, już 2 godziny spędziłem. Teraz, ponieważ poziom przeszedłem, to coś wam pokażę. Raz. Dwa. Spidzik. Jest kozak. Serce bije, wali jak ten. A teraz co? Browar. Chlas. Tada! To jest odjechane. Nawet wam powiem, że jakieś osiągnięcie za to też było w tej gierce. Takie wewnątrz gry, nie na Steam do zdobycia, bo to są rzadkie rzeczy. Jednym słowem, rozpierniczyć tu można prawie wszystko. Jedyne, czego mi brakuje, to czemu nie możemy tego wziąć, bo tutaj nie tylko kopiemy, a zniszczyć można wiele. Karton można, ale worek ze śmieciami nie. No, to jest takie sobie. Ale dobra, słuchajcie. Tu się nam kończy poziom. Te schody to jest zawsze koniec poziomu. Poziomy na początku się wydają bardzo króciutkie. Uwaga, mamy gnata. A co można zrobić z gnatem? Na przykład ogłuszyć gościa. Oh yeah! A potem sprzedać mu kopniaka. Jak dobrze traficie drzwiami, to elegancko się ich zabija. Przekozacko. No ja uwielbiam. Gra zachęca, słuchajcie, do tego, żeby otwierać drzwi na przykład w kiblu. Żartowałem. Ale możecie też grę przechodzić pacyfistycznie, czyli sprowokować gościa, sprawdzić tu rogi i wbijać do pomieszczenia.
Oj, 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 ale komitet powitalny. No dobra. Ale skoro mamy giwerę, to z tej giwery coś postrzelajmy. Jak widzicie, życie się odnawia samo i to jest mega sprawa. Nie pamiętałem, czy tu jeszcze był ktoś, czy nie. Dobra. Giwery, pamiętajcie, że można wywalać. No, nie powiem, że można tu sobie to wszystko oglądać i jarać się tym wszystkim. No, styl graficzny jest mega. Aha, takie rzeczy też można robić. Ups. Niechcący się dałem mu trafić. Oj, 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 oj. Gdzie ty się pchasz, chłopie? Jak ja teraz tam wejdę do ciebie? Tu ktoś? Nie. I mamy kolejny etap ukończony. Tada! No dobra, nie mógłbym zrobić nic innego, jak pokazać wam kolejny czwarty etap. W demku jest, słuchajcie, ich 11, jeżeli dobrze pamiętam. Jeszcze mi się wszystkich nie udało przejść. Tu trochę za bardzo przykozaczyłem. Karaluchy do poduchy. Czasami przeciwnicy się zabiją sami. Co, pijemy coś? Energetyk, a potem niech będzie... Ty, no kurde, rozwaliłeś mi. Dobra, podejdźcie. O kurde, uff. A teraz pokażę wam coś fajnego. Gościa przyłapanego na kiblu. <laughs> Rewela. Aha, ja broni nie mam. Dobra, już coś mamy. Oż kurde. No tego się nie spodziewałem. Że mi tu cholera tak przyjdzie. O, szajse. Jest grubo. O, właśnie teraz chyba się widzieliście, jak się przeciwnicy sami zaszczelili. Chciałem powiedzieć. Wiecie oczywiście, że tylko to miałem na myśli. Yeah. No trzeba się szybko orientować, to nie powiem. Nigdy nie pamiętałem, skąd mi ten gościu wychodził. I znowu kochane karaluszki. I jest kozacko. Po prostu styl graficzny tej gry jest odlotowy. Mega produkcja.
A, od tyłu mnie zarypał. No nic, następny etap. No więc tutaj, słuchajcie, już dzieje się więcej. To wam przy okazji pokazuję, co można poniszczyć. Call, co? To czuję, że jest jakiś easter egg. Call for a good time. Steve was here. No i czy to wam nie pokazuje, że ta gra jest wyrąbista? Nie martwcie się, takie rzeczy zaraz będziemy sami robić. Patrzcie. No. Yeah, ognisko. Jest akcja, co? No jest. A w tej grze to nie jest naprawdę coś wyjątkowego. Teraz wam pokażę fajerwerki, które sobie możemy pooglądać sami na własnej skórze. Dobra, weźmy jakąś giwerę i lecimy dalej. Oj, kurde. No weźcie, no, chodź na headshota. O kurde, o kurde! Szlak, ich jest trzech. No i właśnie się znowu sami zabili. To jest, myślę, coś, co deweloperzy sobie dopracują. Tu chyba wyjdziemy na ten korytarzyk. O kurde. Patrzcie, co tu była. Tu była beczka. Jakby on strzelił w tą beczkę, to bym wyleciał w kosmos i to grubo. Tu wróciliśmy, gdzie byliśmy, a tu? Nie chcę nic mówić, ale czemu było dwóch chłopców w tej jednej toalecie? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. A my lecimy dalej. No dobra, już troszkę sobie uprośćmy to życie. Za headshoty też jest osiągnięcie. To tak odrobinkę wam mówiąc, a teraz popatrzmy. Boom! Ale niestety nie zabiłem wszystkich, cholera. A tu nie mamy broni, ale zaraz będzie. To trzeba podnieść i wykończyć ostatniego, który tu ewentualnie jest. Mówiłem wam o latających gaśnicach? No to patrzcie, jak będą wszystkie latać.
Jest konkret? Czad. Mega czad. No i słuchajcie, dochodzimy do końca etapu, ale to wam pokażę już. W tej grze zdobywacie coś. A teraz co zdobywacie? Takie oto nagrody. Patrzcie ze mną, bo ja tego jeszcze nie widziałem. Halo, nagroda? Aha. O. Czy w jakiejkolwiek grze strzelance, napierdzielance, grze konkretnej akcji dostawaliście buty? No nieźle. Wiedziałem o tym, że będą dwie pary. Specjalnie dla was to zostawiłem. Buty sobie można potem... O kurde, trzecie? Aż tyle urobiłem? No, szacun. Wiem, jestem świetny, możecie mi to napisać. Ale pamiętajcie, Anger Foot. I jeszcze coś? Nie. Więc tu jeszcze w demie można, no każde buty mają, jak widzicie, inne parametry. Po prawej o zabić 100, rzucić 20 broni, przejść poziom poniżej 45 sekund, no wiadomo, to wszystko rośnie. Tu jeszcze mi brakuje ukończenia trzeciego poziomu poniżej 45 sekund, zrobi się. Słuchajcie, poziomów w demie, jak mówiłem, jest 11 z tego co pamiętam. Ja jestem na 9 i tu już jest konkretnie. Tu już jest konkretnie przerypane, tyle wam powiem. Bo tu już zdechnąć jest tak łatwo, że ja po prostu nie mam pytań. Tamtego gościa, który ma tarczę, nie da się zabić. Także prawie doleciałem do tych drzwi. Może wam pokażę inny poziom. No dobra, w tym poziomie chyba mnie nie było i mamy nowych kolegów, którzy rzucają do nas granatami. Takie wybuchowe towarzystwo. No chodź. A, nie zdążyłem. Granat można odbić, słuchajcie. No czaderska sprawa, nie powiem. Można próbować rozwalać wiele rzeczy, ale niestety nie wszystko. Natomiast potencjał w grze do rozwałki jest całkiem fajny, bo można się nieźle, nieźle pobawić. Patrzcie, no niby tak spokojnie, ale tu mamy gości, co do nas napierdzielają granatami. Więc robi się ciekawie. I to dość szybko.
Ja wiem, akcja jest tu konkretna. Się podziało, orzesz kurde. Czy się uda? Jest, udało się przeżyć. No, to było specjalnie dla was. O szajse. Ty kurde, weź z tym granatem. O! Można pooglądać, że coś się dzieje. Jeśli zginiemy przy gościu, co wam za chwilę pokażę. Gdzie jest ten granat? Dobra, zabiłem go. Jeśli zginiemy przy gościu, o! Można pooglądać, jak czadersko kolesie sobie tańczą. Oh yeah, oh yeah, yeah. No a my znowu wracamy do poziomu, aby go przejść. To nie wiem, jak zaliczy, ale chyba zaliczy jako zwykłe kopnięcie. Chciałbym znaleźć kolejną broń tutaj i wam pokazać. A może nie pokażę wszystkich. Pobierajcie sobie, słuchajcie, to demko, bo jak widzicie mega, ale to mega opłaca się to pobrać, bo jest mega ten tytuł. Kozacką gierką. Mega. Ja wiem, że w to będę grał jeszcze dużo i będę czekał na premierę tej gry. O, fuck. No to nas urządzili. Dobra, słuchajcie, wracamy do mapy. A właściwie do menu tej gry. Pora pożegnać się. Anger Foot, Angel666 Tester Gier. Dzięki za oglądanie. Piszcie, czy wam się ta gra podoba, bo dla mnie ona jest odkryciem, totalnym odkryciem festiwalu, który się dzisiaj kończy na Steamie. Nara.